Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Jest to ogólnie haul taki jesienny, co kupiłam sobie na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Są to rzeczy, które kupiłam niektóre już no, miesiąc temu w Barcelonie, niektóre kupiłam dosłownie dwa dni temu, trzy dni temu. Jest to haul właśnie jesienny. Oczywiście nie chcę się tutaj chwalić, nie jest to moim celem. Tak jak w każdym haulu po prostu nagrywam taki filmik, bo sama lubię takie oglądać, lubię zobaczyć, co ludzie kupili, nabrać jakiejś inspiracji. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, zasubskrybujcie mój kanał, lecimy do tysiąca subów. Ja myślę nad specjalem na pięćset. E, Wpadajcie na moje social media, czyli Instagram i TikTok. Również macie moją nazwę w opisie, tam są dodatkowe materiały i inny mini haul, e, Reels, więc jeśli go jeszcze nie widzieliście, no to zapraszam, bo mam tam parę więcej rzeczy. A my już bez zbędnego przedłużania zacznijmy pokazywać. Może zacznę od takiej największej rzeczy, tak objętościowo i też myślę najbardziej teraz takiej pożądanej. Futerko. Oczywiście sztuczne e, futerko, nieprawdziwe, białe, piękne. Ja kocham futerka, wiecie to, mam w swojej szafie jedno już od dwóch lat, które kiedyś kupiłam na Vinted za czterdzieści złotych i uważam, że nadal jest to najlepszy styl, jaki kiedykolwiek zrobiłam. To już mnie tyle nie kosztowało, ale kocham futerka i bardzo długo szukałam takiego białego. Zresztą moja mama też, ona w ogóle od początku chciała, nie było to łatwe do znalezienia, ale w tym roku Zara wypuściła najcudowniejsze białe futerko, takie kremowo-białe, nie jest ono takie śnieżno-białe. Mega mięciutkie, bardzo puszyste, no zresztą widzicie, no naprawdę jest mega mięciutkie, takie bardzo przyjemne w dotyku, nie kujące. Ma taki jakby kołnierz tutaj, co mi się mega, mega podoba, bo e, można tak fajnie się owinąć tym futerkiem. Jest ono na takie klipsy, więc to też jest akurat fajne, że tutaj mamy i tu ich nie widać, są ukryte. E, mamy tutaj metkę Zary. Kosztowało czterysta pięćdziesiąt złotych. Jest to dużo. Mam rozmiar L i radzę Wam brać rozmiar większy, ponieważ te futerka wypadają na mniejszy. Po prostu M miało dla mnie za krótkie rękawy i to źle wyglądało. Ja jestem też wysoka, więc wiecie, mm, muszę mierzyć takie rzeczy. No i wzięłam w końcu L, bo ostatnie chyba w sklepie. No jest takie trochę krótsze, nie jest takie dłuższe jak to moje. Kolejna rzecz, którą kupiłam, będą to buty. Bardzo w trend, bardzo trendy buty. Już je nosiłam, więc nie chcę ich tak za bardzo dotykać. A są to baletki skórzane.
Brązowe, zamszowe. Jest to prawdziwa skóra. Są one z H and M-u. Są przecudowne, no zobaczcie na to. Mają piękny kształt, wiecie, zwykły baletek, mają trochę y, takie ścięte noski, co mi się mega podoba. Ta część nie jest za krótka, więc nie widać nam tutaj palcy, palców. Nigdy nie wiem, jak się mówi. Taki czekoladowy, em, ciemny, taki espresso kolor. No jest przepiękny ten brązowy. Tutaj mają właśnie kokardeczkę. Są bardzo wygodne, bardzo mięciutkie, bardzo wygodna podeszwa, nie bolą mnie stopy. Tutaj jest taki tyci tyci obcasik, wiecie. Wy, jeśli macie możliwość, to po prostu zamówcie dwa rozmiary e, i sobie porównajcie, bo skóra i tak się rozciąga w czasie noszenia, więc myślę, że mo- można wziąć rozmiar mniejszy. I kosztują one dwieście pięćdziesiąt złotych, więc też nie mało. Ja już kupiłam chyba z miesiąc temu. Są mega klasyczne, są też inne warianty kolorystyczne. Jest czarny, czerwony i złoty i wszystkie są skórzane, więc radzę Wam obczaić sobie na stronie. Ja oczywiście podlinkuję Wam wszystko na dole, żebyście mieli do tego łatwy dostęp. No i radzę Wam zobaczyć, jeśli jesteście zainteresowani, bo widzę, że się dosyć szybko wyprzedają. Może coś kosmetycznego, takiego powiedzmy, a bardziej perfumowego, a są to perfumy Maison Margiela. Kolejna buteleczka. Wcześniej kupiłam sobie na urodziny. Jeśli ktoś oglądał haul, a jak nie, to zapraszam. Haul urodzinowy, gdzie kupiłam sobie za karty podarunkowe właśnie perfumy Maisona, moje pierwsze, i w Barcelonie. E, akurat kończyły mi się te moje stare, więc uznałam, dobra, w prezencie sobie kupię jako na pamiątkę. No i kupiłam sobie właśnie kolejne i to jest zapach Lazy Sunday Morning. Zapach jest tak przepiękny. Skin and Bed Linen. One są mega delikatne, bardzo świeże. Według mnie trochę pachną jak litchi. Nie wiem, czy piliście taki napój Mogu Mogu e, litchi, ja wstawię może tutaj zdjęcie. I to bardzo podobnie pachnie, ale tak delikatniej, tak trochę bardziej kwiatowo, bardziej świeżo. No są przepiękne, jak będziecie mieli szansę je powąchać, to powąchajcie. Te miały na przykład koreczek ze sobą, bo moje poprzednie nie posiadały. Ogólnie uwielbiam te perfumy, trzymają się cały dzień. E, czuć je naprawdę na skórze cały dzień. Nie są to intensywne zapachy, ale właśnie idealne na co dzień, żeby się nimi tak, wiecie, nie męczyć, żeby nas nie męczyły od rana. Są idealne serio na takie właśnie e, codzienne mm, nakładanie rano, nawet jeśli bardzo wcześnie wstajemy, to one tak nie drażnią w nos, bo są takie zapachy bardzo mocne, które na przykład mnie od rana, od rana drażnią, no i potem mam do nich taki jakby niesmak. Są przepiękne, mają taki jasno-fioletowawy, niebieskawy kolor, tego tutaj tak nie widać, ale mają. Mają piękne buteleczki, minimalistyczne, mają mega dużo zapachów, ale te naprawdę To jest jeden chyba z najpiękniejszych zapachów, e, więc jeśli byście się zastanawiali, jak ja pachnę na ulicy, to właśnie tym. Jest to właśnie mega świeży, taki przyjemny, cozy zapach. One mnie w Barcelonie kosztowały sto złotych mniej, były trochę tańsze, kupowałam je w Sephorze co prawda, ale kosztowały mnie pięćset złotych, a w Warszawie one kosztują sześćset, sześćset nawet chyba parę, więc niezły deal na tym jeszcze zrobiłam. No i mam moje wymarzone perfumy i na pewno się nie skończy na tych. E, naprawdę jestem mega fanką tych perfum. Ostatnio wykończyłam do końca. Dosłownie nic w nich nie zostało, więc jest to dobry znak. E, no i wiecie, jak mi się skończą, to znowu kupię kolejne. Staram się nie kupować za dużo teraz na raz, staram się kończyć to, co mam i wtedy kupować. Teraz znowu jakiś ciuszek Wam pokażę. E, kupiłam go znowu parę dni temu, w ogóle te wszystkie ubrania, które pokażę, kupowałam tego samego dnia, to było w sobotę bodajże, w sobotę. E, I kupiłam sobie przepiękny sweterek, bardzo długo o takim marzyłam. E, moja siostra ma taki sam i właśnie nawet szukam na Vinted takiego samego, bo nie wiedziałam, że w tym roku zrobili. E, ale zrobili w Reserved. E, właśnie ona w tamtym roku dostała na święta od świętego Mikołaja. No i ja szukam takiego samego. Zastanawiałam się, czy nie kupić sobie takiego polo, wiecie, bo to jest taki jakby sweterek w taki sweterkowy splot, polo robi bardzo podobne, wiecie, te z konikiem, no i się zastanawiałam, czy nie zainwestować w taki, ale byłam taka dobra, ten mi się podoba, kupię ten. On kosztował sto złotych, ja Wam go podlinkuję na dole, ja już go nosiłam, dlatego nie ma metki. Jest to rozmiar M. Jest to nówka sztuka, teraz sprzedają je w Reserved. Moja siostra kupiła taki sam, nawet różowy, ale jest to zwykły taki obcisły sweterek, właśnie taki sweterkowy splot, bardzo przyjemny materiał, mięciutki, nie gryzie. Weźcie swój standardowy raczej rozmiar, ma bardzo długie rękawy, co mi się podoba, zresztą zobaczycie to na przebitkach. Ma przepiękny kremowy kolor, ja ostatnio jestem zakochana w takim, bardzo mi się on podoba, jak on wygląda w zimę, tak czysto. Ogólnie jestem jego fanką na jesień i jest przecudowny. Kolejne buty, też już je nosiłam bardzo dużo, więc już nie są takie nówki sztuki. Kupiłam je również w Barcelonie, w sklepie Adidasa, bo są to Adidasy. Samby są to moje wymarzone samby, które bardzo długo się zastanawiałam, żeby kupić. Zastanawiałam się, bo chciałam, ogólnie historia jest taka, że chciałam białe buty, właśnie z czymś brązowym, z jakąś brązową podeszwą, bo ja mam dużo brązowych rzeczy. No i właśnie brakowało mi takich zwykłych białych butów, które by mi pasowały właśnie i do brązu, i do beżu, i do całych białych stylizacji. No i w końcu zdecydowałam się właśnie na te zwykłe samby. Wcześniej szukałam całych białych, bez tego czarnego tu i tu, ale się wyprzedały, nie, nie, nie dało rady ich kupić, w ogóle nie wracały, a już bardzo, bardzo je chciałam, bardzo je potrzebowałam w swojej szafie.
No więc w końcu w Barcelonie uznałam, że kolejny taki mini prezent dla mnie. E, zwykłe, są mega typowe. Niektórzy mogą powiedzieć, że mega basic, mega typ-, typowe, takie nic specjalnego, ale mi się podobają. Ważne, żeby mi się podobały, żeby mi pasowały, no i według mnie są przepiękne. Bardzo mi się podoba, że tutaj jest ten jaśniejszy beż, że to jest taki zimny brąz. E, te czarne elementy w ogóle nie przeszkadzają, bałam się, że będą mi przeszkadzać, na przykład przy stylizacjach, ale wyglądają naprawdę tak naprawdę świetnie, za każdym razem nawet dodają, bo często mam na przykład czarny i biały, no to wtedy fajnie to wygląda. Mega wygodne, na początku jeden mnie obtarł, ale tutaj jest skórka, więc wszystko łatwo schodzi. Teraz już mnie nie obcierają. Rozmiar czterdzieści jeden i jedna trzecia. Białe sznurówki, wszystko z nimi w porządku. E, ja je kupiłam za pięćset pięćdziesiąt złotych, pięćset czterdzieści, coś takiego. Wyszło mnie dosłownie chyba dziesięć złotych taniej niż w Polsce, więc też plus, chyba tak, pięćset czterdzieści złotych zapłaciłam za nie. Pasują mi do wszystkiego, noszę je cały czas. Mega Wam polecam, jeśli szukacie jakichś fajnych, białych, takich basicowych butów, które będą jeszcze długo modne, ale żeby właśnie Wam pasowały do wszystkiego, no to te według mnie są idealne na sezon jesienny, bo mają biały, brązowy i czarny. Przedostatnia rzecz i będzie to kosmetyk, e, który kupiłam również w Barcelonie i również wyszedł mnie taniej. Dużo, nie wiem dlaczego tam wszystko mnie taniej wychodziło. A jest to paletka Dior Backstage e, Glow Face Palette w kolorku zero zero jeden Universal. To jest to, o czym myślicie. W Polsce to było mega długo niedostępne. Mm, bardzo. Kiedyś chciałam to kupić, nie było to dostępne. Nie wracało przez parę miesięcy, przynajmniej mi się nie udało. E, No i w końcu pojechałam do tej Barcelony i tam miałam pieniążków, żeby sobie kupić rzeczy. Nazbierałam, mm, popracowałam i wiecie, mogłam sobie wydać, mogłam sobie na to pozwolić. No i byłam taka, no dobra, chcę już tą paletkę tak naprawdę dwa lata. No i to będzie idealny czas. Akurat chyba była ostatnia w sklepie, pan mi wyjął z szufladki w Sephorze. E, no i mówi, że to dla mnie. No ja byłam taka, dobra, kupuję i jeszcze wyszła mnie taniej. Wych-, wyszła mnie za dwieście złotych, bo ja chyba w Sephorze zapłaciłam siedemset złotych około, a kupiłam właśnie perfumy i paletkę. I wyszła mnie chyba za dwieście złotych, no to ona chyba tutaj kosztuje dwieście pięćdziesiąt, jeśli się nie mylę. Już jej używałam bardzo dużo, używam jej codziennie, dzisiaj też ją mam na sobie. Jest przepiękna, wygląda cudnie, napis Dior. E, tutaj mamy kolorki, tusz, bronzer i dwa rozświetlacze. Ja byłam zakochana w tej paletce, byłam ciekawa, jak mi się sprawdzi, no bo nigdy jej nie miałam. Słyszałam wiele dobrych opinii, ale wiecie, mo-, mogą być dobre opinie, wcale nie musi być niesamowita, ale jest niesamowita. Ona zostawia na skórze taką mgiełkę, taki jakby, jakby taką poświatą mgiełkę, taki delikatny efekt, mega naturalny, ale to mega naturalny. Nie widać tego, że to jest pomalowane, nie widać, jakbyśmy były pomalowane, tylko jakby to był taki nasz zewnętrzny blask. Nic nie dawało takiego efektu, więc jestem mega zadowolona, że kupiłam. Tak ona wygląda, ma monogram Dior oczywiście tutaj.
No i ją używam naprawdę codziennie, myślę, że trochę widać. Jak się zastanawiałyście nad kupnem tego, czy chcecie, nie wiem, na święta, czy coś takiego, na jakąś okazję, serio, świetny zakup, warty każdej złotówki. Gdybym miała mieć jedną taką paletkę do twarzy w swojej kosmetyczce, naprawdę byłaby. I ostatnia rzecz chyba z tego haulu to będzie, a będzie to taki zwykły kardigan czarny z H and M-u, również go kupiłam z moją siostrą, ale ich już było mało. Nie wiem, gdzie są dostępne, ale to był ostatni czarny i to jest rozmiar L. Jest to kardigan z wełenką, chyba ma sześć procent wełny, więc dosyć sporo. Czarny, przepiękny, taki na guziczki. On jest taki bardziej przylegający niż ten, bo ten jest taki luźny, a ten jest taki krótszy, bardziej przylegający, taki, taki zwykły kardigan, wiecie, do sukienki, sam, na koszulkę, na top, na wszystko. I właśnie brakowało mi takich kardiganów, tak samo ten chciałam, żeby był luźniejszy, bo właśnie czasem potrzebuję do sukienki, do spódniczki, albo żeby po prostu tak narzucić, kiedy mam t-shirt i jeansy. Wiecie, to jest takie łatwe do narzucenia, fajnie pasuje do jeansów, właśnie do tych wszystkich baletek, butów, co teraz mam i po prostu jest to taki łatwy outfit z białą bluzką pod spodu, czy nawet sam będzie świetnie wyglądał zapięty. Wczoraj go miałam na sobie, więc też nie mam metki. On kosztował siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Podlinkuję wam go, wam go na dole. Jest kolor beżowy, czarny, granatowy i szary, więc naprawdę jest sporo do wyboru. Każdy może sobie wybrać. Ja wzięłam rozmiar L, bo nie było innego. M K też myślę, żeby fajnie wyglądała, ale przez to jest trochę luźniejszy, trochę dłuższy, co mi akurat odpowiada. Jest to z tej serii Divided, czyli tej takiej nastoletniej. I właśnie brakowało mi takich basiców w szafie, więc też dlatego ostatnio ich tyle nakupiłam. Ja bym chciała już pożegnać się z Wami w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie, że lecimy do tysiąca subów. Klikajcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienie o moich filmikach co tydzień, które są o jedenastej trzydzieści. Za tydzień myślę, że wstawimy coś z halloweenowym contentem i zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram i TikTok. Właśnie tam mamy dodatkowe materiały, no i częściej się z Wami widzę. Ja Wam chciałabym życzyć miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Mam, mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, że studia lecą dobrze, że szkoła też Wam dobrze idzie. E, mega się cieszę, że teraz mam taką przepiękną pogodę, bo trochę mi brakowało słoneczka. A my się widzimy w kolejnym filmiku za tydzień. Pa, pa!